Powiatowy Zespół Szpitali w Oleśnicy to placówka, w skład której wchodzą nowoczesny szpital położony na terenie miasta Oleśnica oraz budynki P Z S O w Sycowie, gdzie ulokowane są oddziały rehabilitacyjne. Dzięki bardzo dobrej współpracy z organem założycielskim, Starostwem Powiatowym w Oleśnicy oraz doskonałemu położeniu na styku powiatu wrocławskiego, który nie zarządza żadnym szpitalem, systematycznie z roku na rok rośnie liczba pacjentów korzystających z usług oferowanych przez szpital w Oleśnicy. Można to zauważyć szczególnie analizując wzrost liczby odbieranych porodów, która w ciągu ostatnich pięciu lat wzrosła z pięciuset w roku dwa tysiące siedemnastym do blisko dwóch i pół tysiąca w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. To absolutny rekord Polski. Z usług Powiatowego Zespołu Szpitali w Oleśnicy w dużej mierze korzystają też pacjentki z Wrocławia. Dzieje się tak, ponieważ w oleśnickiej lecznicy pracuje wysokiej klasy kadra medyczna z doświadczeniem akademickim, która wprowadziła wiele nowatorskich rozwiązań, sprawiając, że placówka stała się przyjazna dla kobiet w ciąży. To między innymi doskonale funkcjonująca poradnia przyszpitalna dla kobiet w ciąży, szkoła rodzenia czy oddział diagnostyki obrazowej. Od podstaw stworzono neonatologię, która obecnie posiada drugi stopień referencyjności. Kobiety zakwalifikowane do porodu przez cesarskie cięcia operowane są w odremontowanych i wyposażonych w nowoczesny sprzęt salach operacyjnych z zachowaniem wszystkich procedur. Z danych szpitala wynika, że tylko dwadzieścia procent porodów odbieranych jest tą metodą. Powiatowy Zespół Szpitali dysponuje łącznie blisko dwustu sześćdziesięcioma łóżkami na sześciu oddziałach, między innymi chorób wewnętrznych, chirurgii czy anestezjologii i intensywnej terapii oraz na oddziale rehabilitacji w Sycowie. Wszystkie sale dla pacjentów są wyposażone w nowoczesne łóżka i sprzęt monitorujący. Powodzeniem cieszą się także przychodnie przyszpitalne, które w ciągu roku przyjmują ponad szesnaście i pół tysiąca pacjentów. Istotne dla rozwoju szpitala są także inwestycje w placówkę w Sycowie, gdzie działają oddziały rehabilitacyjne oraz stojąca na bardzo wysokim poziomie fizjoterapia. Każdego dnia specjaliści, prowadząc pacjentów, przywracają ich do pełnej sprawności, korzystając z najnowszych metod i sprzętu. W Sycowie z powodzeniem funkcjonuje też dzienny dom opieki medycznej, z usług którego mogą korzystać pacjenci zależni, którzy nie mają możliwości szybkiej i efektywnej aktywizacji psychofizycznej. Powiatowy Zespół Szpitali w Oleśnicy, wzorowa placówka medyczna dwa tysiące dwudziesty drugi.